Święta nastały, radosny to czas, każdy się cieszy, bliskość wśród nas. Mikołaj na saniach wyrusza co roku, by dzieciom dostarczać prezenty po zmroku. W górniczej dolinie też bywał co święta. W starym obozie, gdzie przemoc rzecz święta. Dla kopaczy, strażników, magnatów i cieni Mikołaj zostawiał prezenty w ich sieni. Lecz mieszkańcy z podarków nie byli zadowoleni. Krzyczeli, buczeli, w gniewie miauczeli. Mikołaj jednak nie tracił nadziei, myślał, że duch świąt w końcu ich rozweseli. Na próżno jednak były jego trudy, bo z mieszkańców dalej marudy. W gniewie Mikołaj zahuczał wysoko. Dość tego, bachory! Skoro wam nie świąteczny duch w głowie, to może kostucha lepiej was przygrucha. Ubrał więc on świąteczne kastety i rzekł on do elfów: dobyjcie sprzętów! Dzisiaj wyruszamy na zamek stary, co w nim obrzydliwe bachory w głowie mają tylko zmory. Wsiadł on na swoje bojowe sanie i rzekł: zanim świt powstanie, zmiażdżę każdego karalucha obżartucha. Załatwił więc on każdego w okolicy obozu starego. Jednak nadal pozostał jeden gagatek, którego dopadł głód. Szedł on więc na dół i poczuł smród. Człowiek, którego Gomez nigdy nie widział jego, siedział na nocniku i gały wpatrywał w niego. Gomez zapytał: kim jesteś, kolego? A nieznajomy odpowiedział: chuj ci do tego. Gdzie są moi ludzie? Zapytał Gomez gniewnie. A nie żyją i grają w piekle na bębnie. Co tu się wyprawia? Miałem zjeść tylko kilo kiełbasy, a tu jakiś Horacy siedzi i żre moje lębasy. Gomezie, mój miły, święty Mikołaj przybył do twej doliny. Zabrał twych ludzi w podróż w zaświaty, a ciebie zostawił na specjalny gulasz cebulowaty. Jednak nie miej takiej zrzędnej miny. Możesz jeszcze odkupić swe winy. Mikołaj prezenty zostawił w obozie. Znajdź je czym prędzej i przynieś do mnie. Wtedy ci powiem, jak Mikołaja znowu udobruchać. Ruszaj więc, lecz gdy Mikołaja napotkasz, spierdalaj hen szybko od niego. Elfy możesz zabić, nic mi do tego. Gomez wyruszył, lecz w sercu obawa, bo wiedział, że poluje na niego Mikołaj i zgraja. Szukał prezentów wszędzie, pod drzewem, w pokoju, a nawet w sedesie. A gdy tylko Mikołaja spotkał, spierdalał czym prędzej.
Prezenty zebrał wszystkie co do joty. Teraz musi wrócić do tego kaszaloty. Czy teraz, nieznajomy, pomożesz mi wyjść z tej kaszany? Oczywiście, Gomezie mój kochany. Ale niestety zapomniałem, jakie miałem dla ciebie rady. To niemożliwe, powiedział Gomez w gniewie. To na pewno sen, pójdę spać i będzie po problemie. Po obudzeniu szczęściu nie było końca. Okazało się, że wprawdzie był to koszmar wigilijny i dobiegł on końca. Przyjaciele Gomeza dalej żyli, a nawet i przynieśli trochę gliny. Na Wigilię przybyła nawet mama, która sąsiada za bardzo wyruchała. Blizna przebrany za Mikołaja powiedział: Hej Gomez, koniec tego obżerania, na prezenty przyszła już pora. Bierz klucz i otwórz tego potwora. Gomez pełny nadziei, wzrok mu się mieni, otworzył on skrzynię i arkanie w niej znalazł. Czy to żart, czy ktoś nie lubi mojej rodziny? Chciałem kawałek plasteliny, a dostałem kwadratowe gówno, co utyka mi w gardle równo. Gomez rozczarowany mówi: Dość mam świątecznego ducha, pójdę do swej komnaty i zwalę koniucha. Ruszył więc do swojej komnaty, gdzie Mikołaj już czekał i powiedział: Ty łobuzie garbaty, znowu prezentu nie doceniasz? Przyszła pora na moją zemstę słodką. Elfy przybyły, straż obozu zmieliły, a Gomeza w popiół zamieniły. Morał tej historii jest krótki i niektórym znany. Gdy prezent jest słaby, nie narzekaj wcale, bo pierogi i święta są zawsze wspaniałe. A ja ze swojej strony chciałem życzyć wszystkim wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i widzimy się jak zwykle w następnym materiale.